No cześć, no cześć. No zobaczcie, co tu się porobiło. Ja jestem wściekły po prostu na siebie, bo cały czas jest tak ze mną, że buduję, buduję, mega mi się coś podoba. Tydzień minie, patrzę i myślę sobie, jakie gówno ja zbudowałem. <laughs> No i, no i tak było tym razem. I główny powód jakby, czy główny pomysł, który zapoczątkował to, co tu się dzieje, to było to, że chciałem mieć posterunek w centrum. No i to pociągnęło za sobą wiele konsekwencji, bo jeżeli chciałem utrzymać to skrzyżowanie, to musiałem poszerzyć tą płytę, na której był posterunek, dzięki czemu zmieścił się ten posąg. No i musiałem poszerzyć też tutaj to miejsce przy dworcu. Najmniej zmian jest w tym miejscu. Po prostu ten niebieski budynek stanął w tym miejscu. W tym miejscu, no niech będzie. No i tutaj więcej zmian nie widzę. Trochę podbudowałem tą górę. A co dzieje się tutaj? Tutaj powstaje nowy bank. Taki długo nad nim myślałem. Myślę, że taki zostanie, ale nie wiem, nie wiem, bo jedyna rzecz, która mi się jeszcze tutaj nie podoba, to jest ta ulica. Nie podoba mi się fakt, że ona tak skręca dziwnie. No i zobaczę. Nie chcę kolejnej rewolucji robić, mam już tego dość. Mam nadzieję, że to już jest ostatnia rewolucja w Parówkowicach. Yy, przygotowuję posterunek właśnie do rozbudowy już. Tutaj kawałek jest zrobiony, jest więzienie. No i tu się dzieje duża rzecz. Chyba wiecie, co, co to będzie, co tu się szykuje. Tego nie będę opisywał. No i ogólnie to jest straszny bałagan. Już trochę tego ogarnąłem. Gorzej to wyglądało na zdjęciu, które wam w poście wrzuciłem. No i... No i nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę jestem bardzo zły na siebie. No i na pewno to nie będzie tak wyglądać. Tu już widzę, że to będę zmieniał zaraz. A!